Koniec roku zbliża się wielkimi krokami i za nami przedostatni odcinek W W E SmackDown. Ten epizod miał trudne zadanie, ponieważ nie dość, że był nagrywany tydzień temu i każdy, kto chciał, znał wyniki, to jeszcze był jedną wielką reklamą tego, co zobaczymy za tydzień podczas gigantycznego, ostatniego odcinka SmackDown w tym roku. To jednak za tydzień. Trzeba sobie powiedzieć o tym, co działo się podczas ostatniej tygodniówki W W E. Dostaliśmy trochę wrestlingu, to prawda, dostaliśmy trochę humoru i prawda jest taka, że to wszystko, co trzeba było na świąteczny odcinek. Jednak czy wszystko było tak pięknie, jak na święta powinno być? Panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, oto plusy i minusy W W E SmackDown z dwudziestego trzeciego grudnia. Oczywiście, panie i panowie, chciałbym wszystkim życzyć wesołych, spokojnych i rodzinnych świąt, abyście mogli w spokoju spędzić te chwile z osobami, które kochacie i aby nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był choć odrobinę lepszy niż ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Bez przedłużania, po prostu, panie i panowie, wszystkiego dobrego i dziękuję za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Plus segment Bloodline. Można powiedzieć, że kolejny raz dostajemy po prostu polerowanie przyrodzenia Bloodline i to by było na tyle. Jednak nie tym razem. Cała narracja Bloodline schodzi na drugi plan, a na pierwszym buduje się świetna historia pomiędzy Samim Zaynem i Kevinem Owensem. Nie ma wątpliwości, że skończy się to świetną solową walką, a w dalszej części drogi potencjalnym tag team meczem Samiego i Owensa przeciwko Usos. Cały ten segment opierał się właśnie na Samim i to jest piękne, patrząc na to, że jego obecna narracja i jego historia przyćmiewa Tribal Chiefa. Za tydzień Roman i Sami staną w tag team meczu przeciwko Owensowi i Cenie i można powiedzieć, że to spokojnie starcie na poziomie main eventu jakiejś większej gali pay-per-view. Czy to już będzie miejsce, gdzie zacznie się coś dziać na linii Roman-Sami, czy może jednak nie? No i pytanie, czy John Cena jest jednorazowo, czy może jednak zapowiada się kolejna walka z Romanem? Niestety na otrzymanie odpowiedzi na te pytanie musimy poczekać około tygodnia. Minus walka o tytuły Tag Team. Jeśli ktokolwiek spodziewał się tutaj czegoś zaskakującego, no to nieźle bym powiedział. Już tydzień temu wiedzieliśmy, że z tej walki nic nie wyjdzie, a Hit Row od swojego ponownego pojawienia się w W W E udowadnia, że niestety są prawdopodobnie najgorszym powrotem za czasów Triple H'a. I to nie chodzi o to, że oni są jacyś nie wiadomo jacyś źli na niskim poziomie, oni nie potrafią wywołać emocji u widza, a brak Swerve'a w tej grupie jest bardzo odczuwalny. Tytuły tutaj nie miały prawa zmienić posiadacza, a walka wcale nie wyglądała na jakąś fascynującą. Tak, dostaliśmy trochę ciekawych akcji, to prawda, jednak nie na gabaryty walki o zunifikowane tytuły tag team. Najwyższy czas coś zrobić z Hit Row, ponieważ oni po prostu się nie sprawdzają i ludzie najzwyczajniej w świecie mają gdzieś tygodniówkę za każdym razem, kiedy ta grupa pojawia się na ekranie. Może heel turn, może jakiś nowy członek, który przejmie rolę Swerve'a, cokolwiek, aby dać im drugie życie, ponieważ na dany moment niestety nie nadają się do niczego. Plus kobiecy Gauntlet Match. O samym zakończeniu za chwilę, jednak trzeba powiedzieć wprost, że było to najlepsze pokazanie dywizji kobiet SmackDown od bardzo, bardzo długiego czasu. Nie było idealnie, o, Oj nie, jednak większość pań pokazała się z dobrej strony i tutaj wskazuję palcem na Xia Li. Jeśli prócz Raquel miałbym wskazać kogoś, kto mógłby wygrać patrząc na performance w tej walce, to byłaby właśnie ona. Trochę szkoda Emmy i Tegan Nox, bo wydaje się, że mogły w ringu pobyć troszeczkę dłużej, za to powiedzmy w walce z Raquel, Liv Morgan i wspomniana Xia Li dostały kawał dobrego czasu i spokojnie wykorzystały go tak jak mogły. Sonya pod koniec też jakoś katastrofalnie nie wypadła i wszystko służyło podbudowie oczywiście Raquel. Dodatkowo można było spodziewać się pojawienia się Baszler i tutaj lekki śmiech na sali, jak to zostało rozegrane. Jednak patrząc całościowo na ten gauntlet match, to panie z niebieskiej tygodniówki dostały wreszcie pole do popisu. Jednak czas powiedzieć o bardzo negatywnej stronie tej walki. Minus: Raquel wygrywa gauntlet match. Powiedziałem to tydzień temu w plusach i minusach. Po wszystkich tygodniach ataków Rondy i Baszler na Raquel, kto miałby wygrać ten gauntlet? No, kto może go wygrać po takiej podbudowie? Od samego początku było wiadomo, że wygrywa tutaj Rodriguez, więc inne panie stały na przegranej pozycji już od samego początku. Dały z siebie wiele, tak jak już powiedziałem, ale na koniec to znaczenia nie miało. Za tydzień zobaczymy Ronda kontra Raquel i można powiedzieć, że jest jakaś szansa na wygraną Rodriguez. Choć nie wiem, czy Ronda z tytułem nie będzie trzymana aż do WrestleMania. Dobry gauntlet match, jednak przewidywalność zabiła zakończenie. Neutral segment Braya Wyatta. Patrząc na wasze wypowiedzi na temat Braya pod filmami, czy na naszej grupie na Facebooku, można śmiało powiedzieć, że ludzie naprawdę są podzieleni w kwestii Braya Wyatta. Są ci, którzy twierdzą, że jego obecne story jest po prostu świetne i da się odczuć jego postać, ale są też i tacy, którzy są odzwierciedleniem tego, wiecie, memu, do something. I prawda jest taka, że obie strony mają rację. Od Extreme Rules z Wyattem nie zrobili wiele, jednak ostatnie tygodnie dają nadzieję na coś lepszego. Pojawienie się Uncle Howdy, a teraz Wyatt atakuje kamerzystę, co wiązać się będzie z większym chaosem za tydzień zapewne, szczególnie że mówi się, że wspomniany już odcinek SmackDown za tydzień będzie czymś naprawdę wielkim. Pozostaje więc mieć nadzieję, że wreszcie coś na poważnie się ruszy i wreszcie z Wyattem dostaniemy coś więcej. Plus Angle kontra Rey Mysterio. Jeśli mielibyśmy dostać walkę, która wiele nie znaczy, która nie niesie za sobą nic większego, to Angle kontra Mysterio to właśnie taka i walka. Jednak szybkie tempo, pokazanie plusów Angelo i oczywiście tego, że Rey może walczyć wszędzie i z każdym. No i chyba dostaliśmy nową sekwencję końcową Reya, bo po wykonanym six one nine dostaliśmy świetnie wyglądające D D T. Wiemy, że idzie to w stronę story pomiędzy Karrionem a Reyem, jednak również na zapleczu Emma miała coś do powiedzenia. Jeśli jakoś to połączą, to całkiem fajnie. Tylko aby miało to, wiecie, ręce i nogi. Sama walka ponownie fajna, szybka, bez większego znaczenia, ale nadal po prostu przyjemna dla oka. Plus retrospekcja kariery Johna Ceny. Po obejrzeniu tego wideo z przedstawieniem kariery Ceny cieszę się, że oglądałem wrestling za jego czasów. Takiej kariery już nigdy nie będzie. To było rzeczywiście jedna z najlepszych karier w historii tego sportu. Dodatkowo nutka Remember the Name, a później solo instrument dający theme song Johna. Coś po prostu pięknego. Tyle, ile dla wrestlingu zrobił John, tyle dobrego, ile zrobił on dla ludzi poza W W E. Wspaniała kariera i mam nadzieję, że jeszcze coś od niego ciekawego zobaczymy.
Plus Street Fight. Czego można się spodziewać na koniec świątecznego odcinka SmackDown, kiedy większość większych gwiazd już po prostu nie ma? Imperium kontra Ricochet i Strowman to bardzo fajna walka z wykorzystaniem wszystkiego, co znajdowało się dookoła ringu i na rampie. A skoro już tam jesteśmy, to pojawienie się Ashley i D'Ambrose jako baletnicy to fajny dodatek, a New Day jako mistrzowie tag team N X T i jako dziadki do orzechów ponownie świąteczny vibe i ludziom się to naprawdę spodobało. Może w T V nie wyglądało to tak dobrze, jakbyśmy chcieli, jednak ponownie trzeba podkreślić, że to świąteczny odcinek nagrany wcześniej bez większych gwiazd. Ricochet dostał fajny moment ze swoją dziewczyną, która jest zresztą ring announcerem, no i sama sekwencja kończąca walkę również naprawdę przyjemna dla oka. Więc pod koniec można sobie zadać tylko jedno pytanie, czego można było oczekiwać więcej? Podsumowując, świąteczny odcinek W W E SmackDown nie był jakoś wybitny, jednak nic naprawdę złego również tutaj nie dostaliśmy. Kobiety miały swoje kilkanaście minut, a reszta walk dostarczyła dokładnie to, czego można się było od nich spodziewać. Za tydzień czeka nas prawdopodobnie największa tygodniówka w roku, która zresztą ten rok również i kończy. Prawdziwa perełka z naprawdę fajnie zapowiadającymi się walkami i kto wie, czy nie będzie prawdziwy to początek drogi do Royal Rumble. Moja osobista ocena tego show to siedem na dziesięć. Nic wybitnego, jednak od początku do końca po prostu przyjemne widowisko. A wy jak oceniacie ostatni odcinek SmackDown w skali od jednego do dziesięciu? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Jestem ciekaw waszej opinii na temat tego show. A jeśli szukacie jeszcze czegoś do obejrzenia, to serdecznie zapraszam do mojego rankingu gal pay-per-view od W W E w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym nasz kanał za dalszą pomoc w rozwijaniu tego projektu. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.